Jeśli nie zostawisz suba i łapy w górę pod tym filmem
W przeciągu 5 sekund, to już nigdy nie wygrasz żadnego turnieju.
Halo, dzień dobry, z tej strony Tomala. Większość z Was pewnie nie może doczekać się rywalizacji na turniejach i czeka na informacje od Epic Games, kiedy coś ruszy. Więc w dzisiejszym odcinku powiem o nadchodzących turniejach, o nowych zasadach oraz o tym, jak Epic chce sobie poradzić z graczami, którzy nie będą przestrzegali regulaminu rozgrywek. Póki co jedyną opcją na potrenowanie przed głównymi turniejami są turnieje organizowane przez prosów lub wielkich streamerów, o czym informowałem w poprzednim filmie. Jeśli chcecie dowiedzieć się, o co chodzi, to link macie w opisie. Na pierwszy konkretniejszy turniej będziemy musieli poczekać aż do 15 lipca, ponieważ wcześniej Epic Games idzie na urlop i właśnie wtedy to ruszają turnieje trójek dla Ligi Profesjonalnej i Mistrzowskiej i będą trwały do 12 sierpnia. Do tego dzień później, to jest 13 lipca, ruszają turnieje platformowe i potrwają do 13 sierpnia. Oraz tak jak w poprzednich sezonach nie zabraknie Hype Night'ów, za które będzie można otrzymać punkty rozgłosu w zależności od rodzaju turnieju, to znaczy Hype Nite i Hype Nite Plus oraz oczywiście za miejsca, które zajmiemy. Ten rodzaj turniejów rozpoczyna się 19 lipca i potrwa do 16 sierpnia. Natomiast jeśli chodzi o najważniejsze turnieje, to już 1 sierpnia rusza pierwsza tura eliminacji do FNCS-ów, kolejna odbędzie się 2 sierpnia i dwie następne 8 i 9 sierpnia. Finały zaplanowane są na 14, 15 i 16 sierpnia. Do tego wkrótce ruszają dzienne turnieje trójek, w których tym razem nagrody pieniężne będą przyznawane trzem pierwszym miejscom, a nie tak jak w poprzednich sezonach, tylko za pierwsze miejsce. Jeśli chodzi o wszystkie nagrody pieniężne, to w opisie podam linki do stron, w których będzie można sobie to sprawdzić. Co do systemu punktacji, to w poprzednim sezonie było z nim troszkę problemów, ponieważ przez to, że za eliminację otrzymywało się 2 lub 4 punkty, to te turnieje przerodziły się w festiwal fragów i ciągłego podjeżdżania. Dlatego w tym sezonie za każdą eliminację, niezależnie od tego, jaki to będzie turniej, otrzymamy jeden punkt z nowym dodatkiem, jakim jest limit 20 punktów za eliminację na dany mecz. Chodzi o to, że jeśli zabijemy ponad 20 przeciwników, to maksymalnie dostaniemy i tak 20 punktów. Zdarzało się wcześniej tak, że jakaś ekipa prosów trafiała na osoby, które były mniej doświadczone i na przykład w jednym meczu udawało im się zabić 40 osób, za co otrzymywali masę punktów i mieli już na początku ogromną przewagę. Teraz właśnie przez to, że tylko 20 punktów będzie można dostać za dany mecz, za eliminację, no to to się troszkę pozmienia. I szczegółową punktację właśnie wam wyświetlam na ekranie w zależności od danego turnieju. I to tyle, jeśli chodzi o terminy punktacji i nagrody na turniejach. W poprzednim sezonie w związku z obecną sytuacją na świecie transmisje z turniejów FNCS były bardzo ograniczone i właściwie wróciły dopiero pod koniec sezonu. Wtedy to Epic Games testowało właśnie możliwość przeprowadzenia takich transmisji zdalnie. Przez to, że opinie były bardzo dobre, w tym sezonie turnieje będą transmitowane od początku na żywo na YouTube i na Twitchu. Do tego za oglądanie ich na żywo będą przyznawane różne nagrody kosmetyczne.
Epic Games chce wrócić z dodawaniem nowych przedmiotów do gry, jednak wprowadza jedną bardzo ważną zmianę. Zanim dany przedmiot znajdzie się na arenie turnieju, to przez 2 tygodnie będzie testowany na zwykłych grach, po to, aby wyeliminować jakieś błędy lub je zmodyfikować. Tak jak to miało miejsce na przykład z C4, które w pewnym momencie były po prostu zbyt mocne. Organizatorzy turniejów ciągle pracują nad tym, aby rozgrywki były jak najbardziej fair play, dlatego w tym sezonie gracze nie będą mogli brać udziału w tej samej sesji wydarzenia, grając na różnych kontach. Często było tak, że jeśli jakiemuś graczowi nie poszedł mecz lub kilka meczów pod rząd, to po prostu przełączał się na inne konto i rozpoczynał turniej od nowa. Dodatkowo Epic przewidział cash cupy podzielone na poziomy na arenie i na przykład jeśli jakiś gracz na jednym koncie będzie miał Ligę Mistrzowską, a na drugim Ligę Pretendentów i będzie chciał zagrać na słabszym koncie, no to twórcy gry będą wyciągali wnioski w formie banów, zarówno dla konta głównego, jak i dla Smurfa. Dosyć ciekawą zmianą będzie obowiązek posiadania nazwy konta, które nie obraża innych i nie budzi wątpliwości. Chodzi o to, że jeśli ktoś będzie posiadał wulgaryzmy lub jakieś słowa zakazane w swojej nazwie, to będzie musiał ją natychmiast zmienić. Jeśli tego nie zrobi, no to po prostu dostanie bana i zostanie zdyskwalifikowany z turniejów. Było tak, że niektórzy gracze mieli jakieś takie dziwne, podejrzane nazwy, które potem na turniejach troszkę dziwnie wyglądały. Bo jeśli na przykład gracz był dobry i był transmitowany na żywo, no to niezbyt dobrze to wyglądało, dlatego Epic chce teraz właśnie to gdzieś tam wycofać. I na chwilę obecną to wszystko, jeśli chodzi o informacje związane z turniejami. Jeśli odcinek Wam się podobał, no to tak zawsze zachęcam do zostawienia suba, łapki w górę, do wspierania mnie w sklepie Fortnite z kodem Tomala. Jeśli chcecie więcej takich filmów, to napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. To by było tyle z mojej strony. Ja śmigam, hej, cześć, pa.